Dzień dobry, dzień dobry, witam Runiczne Miejsce Mocy, witam na przekazie weekendowym, tym razem trochę dłuższym, kochani, z uwagi na święta Wielkiej Nocy. Niech to będzie dla Was, kochani, magiczny czas. Niech to będzie czas, kiedy będziecie mieli możliwość wglądu w siebie, będziecie mieli możliwość zastanowienia się, co dalej, spędzenia też czasu z najbliższymi, z którymi lubicie przebywać, w miejscach, które kochacie, które są dla Was istotne, ważne. Niech to będzie naprawdę wspaniały czas. A my tutaj sprawdzimy, jakie energie będą na ten czas właśnie, jakie tu runy nam podpowiedzą energię. Więc patrzymy, słońca moje, piątek, sobota, niedziela i poniedziałek. Runa dnia weekendowa, taka przedłużona troszeczkę. Patrzymy, co energie chcą nam przekazać na ten czas. osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy na ten dłuższy świąteczny weekend. Co tutaj energie dla nas kolektywnie? Co tutaj energie chcą nam przekazać? Słońce moje, co tutaj energie chcą przekazać? Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie, a mnie niech przepełnia miłość. Kochani moi, dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję za każdy rodzaj wsparcia, za wszystkie cegiełki. Jest mi niezmiernie miło za każde udostępnienie, lajkowanie, za subskrypcję. Jesteście naprawdę wspaniali. Dziękuję bardzo, dzięki Wam ten kanał się też rozwija. Zapraszam też do czytań prywatnych. Adres e-mail mimeruna małpa w p kropka p l lub też pod numerem telefonu siedem osiem sześć cztery siedem cztery osiem cztery pięć. I patrzymy, jaka energia na piątek, na osiemnastego, jaka energia na sobotę, na dziewiętnastego, jaka energia na pierwszy dzień świąt, na dwudziestego i jaka energia na dwudziestego pierwszego, na drugi dzień świąt, na lany poniedziałek, kochani. <laughs> Patrzymy, co tutaj energie chcą nam przekazać na ten czas, na ten okres świąteczny. Dziękuję każdemu Tobie, że jesteś.
I mamy, kochani, piątek. Piątek mamy w energii fechu, a więc energii nowego początku, energii dbania o rzeczy ruchome, o rzeczy nieruchome, a więc piątek tutaj e, dla niektórych będzie to nowy początek, a więc zrozumienie, odrodzenie, głębsze spojrzenie w siebie, wejście na ścieżkę rozwoju duchowego albo głębsze spojrzenie w siebie. Jest to energia, która też mówi, że może jakiś przypływ finansowy do Ciebie przyjść w ten piątek, może czegoś oczekujesz, mogą to być dodatkowe pieniądze, ale jest to też energia, która mówi, że wchodzimy w inny, lepszy początek jakby, tak? Więc może tutaj sobie coś postanowimy w związku z tą, z tymi świętami, jakby tak, poprzez takie głębsze spojrzenie w siebie, poprzez zrozumienie. Tutaj możemy wchodzić w nową, lepszą drogę, możemy wchodzić w drogę rozwoju osobistego, ale jest to energia też właśnie nowych początków, a więc możemy poznać kogoś do relacji, możemy jakby rozpoczynać coś nowego w nowym miejscu. Może być to też energia, że będziemy bardzo dbali o dom w ten piątek, tak, bo to jest też energia związana z rzeczami ruchomymi, nieruchomymi, więc możemy się zajmować myciem samochodu, sprzątaniem auta, sprzątaniem domu. Jest to tak jakby energia, energia nowego, nowego początku, ale też zasobów. Dla niektórych też jakby w każdej sferze tak naprawdę może to być nowy początek, ale może być spełnienie, może być sukces materialny, może być nowe życie dla kogoś, tak? Komuś może się narodzić dzieciątko, ktoś może się dowiedzieć, że w rodzinie się naradza to, to dzieciątko, ale może ty się rodzisz jako jakby w, twoje, w twoim życiu przychodzą takie zmiany, jakbyś ty się naradzał na nowo, tak? Że wprowadzasz coś nowego w swoim życiu. Może ty się odradzasz i rozpoczynasz nowe, lepsze życie. Może to być takie odrodzenie wewnętrzne w tobie. Jest tutaj y, satysfakcja, jest tu też odnowa właśnie tego twojego życia, y, ale też energia, która mówi: dziel się z innymi, dziel się z tymi, którzy potrzebują, y, dziel się tym, co masz, bo jakby wróci to do ciebie po stokroć. Tak tutaj energie mówią. A więc jest tutaj też takie poczucie jakby takiego dostatku, ale też energie mówią: nie za dużo wydawaj. <laughs> Mądrze zarządzaj finansami, tak? No nie jest to jakaś energia, która mówi, że tych pieniędzy nie będzie, one będą, ale też, żeby za dużo w święta nie wydać z kolei, tak? Jest to też energia, która mówi o nowej przyjaźni, może poznasz kogoś, jakieś nowe znajomości, może ktoś z przeszłości też się odezwać, więc to będzie taki nowy, nowy początek. Jest też to energia, która właściwie przesłaniem runy Fehu jest, żeby wiedzieć, czego się chce naprawdę od życia. Może warto właśnie poprzez ten właśnie Wielki Piątek dużo być w sobie, zastanawiać się. Może to jest dobry moment, żeby jakby pomyśleć, czego tak naprawdę chcesz od życia, zrobić dobry plan, tak? I coś postanowić, że idziesz w coś nowego albo idziesz inaczej, zmieniasz coś w swoim życiu, nie? Idziesz w nowy, lepszy początek. No jest to, jest to energia no, pomnożenia bogactwa, stawania się, realizacji, spełnienia. Też może osoba spod znaku byka bardzo się tutaj też, też gdzieś tam jakby zarysować, tak? Także powiedziałabym w ten sposób. No jest, jest tutaj <laughs> dobrobyt, jest tu spełnienie, jest tutaj też materialny dobrobyt, więc fajnie. Jest tutaj też taka mądra troska o sprawy finansowe, więc na, <laughs> za dużo, za dużo nie wydasz na te święta, ale zwróć uwagę też, tak? Też tutaj energia, która mówi o energii, tak? Ona symbolizuje taką żywotną energię, siły twórcze. Jest tutaj też energia, która mówi właśnie o zmianach na lepsze, o nowym, lepszym początku, o tym bezpieczeństwie materialnym, o też, jeżeli prowadzisz działalność, to tutaj też pomyślny biznes, coś fajnego przychodzi, więc będziesz się cieszyć, bo tutaj jest dobrobyt, obfitość materialna. Więc w ten sposób bym powiedziała, no fajna energia. W sobotę, kochani, dziewiętnastego Kenaz, a więc tutaj ogień będzie pchało do przodu, mogą jakieś sprawy się rozjaśniać, ale będzie taka energia, która będzie pchała do działania, do wiedzy, do tego, żeby tworzyć, <laughs> żeby ruszać się, bo to, co zaplanujesz, to ci fajnie pójdzie, bo będzie taka energia, będzie energia twórcza, ale też energia do działania, więc może pięknie będziesz przystraiwać stół, może będziesz pięknie dekorować ciasta, może pięknie dekorować sałatki. No jest tutaj energia, która mówi, że ty będziesz swój potencjał, swoją wiedzę wykorzystywać w życiu codziennym i warto skorzystać z tej energii. Będzie tu wytrwałość też potrzebna w działaniu, więc ta sobota będzie rzeczywiście taka dość intensywna. Dla niektórych ktoś może się dowiedzieć, że jest w ciąży, kochani, bo też tak może być. Może być też, że jakieś tutaj trudności się będą kończyć, bo Kenaz mówi o wyzdrowieniu, o, o lepszym samopoczuciu. Kenaz też mówi, żeby też gdzieś tam Troszeczkę w tych obowiązkach domowych, troszeczkę też wprowadzić luzu, żeby nie za bardzo się napinać, tak, żeby gdzieś tam bardziej optymistycznie na przyszłość patrzeć, żeby tutaj się mocno nie denerwować, że coś nie pójdzie tak, czy ktoś nie dojedzie, czy czegoś będzie za mało. A tutaj energia mówi o tym, że pójść troszeczkę na luz, tak, bądź optymistycznie nastawiony, nastawiona na przyszłość, otwórz się na ten wewnętrzny ogień, tutaj może się coś rozjaśnić, a jest to bardzo pozytywna energia. Uważaj tak też, żeby się nie poparzyć, jeżeli w kuchni coś będziesz działać, albo żeby dzieci gdzieś tam daleko były od ognia, od piekarników, bo tutaj też pokazuje się ogień. Może będziesz w sobotę na jakimś ognisku, może ktoś cię zaprosi, bo też tak może być, nie? Więc jakby też jest tu taka aktywność, jest to twórcze też działanie, może będziesz wykorzystywać tę swoją właśnie takie zdolności manualne, więc też będziesz działać, ale wewnętrznie poprzez te <laughs> jakby przygotowywanie, sprzątanie, cokolwiek będziesz robić, to, to tutaj energie mówią, będziesz też miała takie wewnętrzne wyciszenie, więc jakby, jakby fajnie, fajna energia. No, też warto oszczędzić tą energię, nie? Nie na tutaj jakby mocno w tą sobotę, bo w te święta nie będziesz mógł tutaj spokojnie sobie odpoczywać, bo tutaj jak się wyzujesz na maksa, no to nie będzie ci się potem chciało gościć i, i więc trzeba tą energię, bo ona będzie, trzeba ją będzie rozłożyć, tak? Tak, no racjonalnie. <laughs> Więc, więc fajnie. No, jest to energia, która yy, też mówi o tym, że jeżeli będziesz dużo robić, działać, to też żeby znaleźć czas troszeczkę na odpoczynek, na relaks, żeby właśnie tutaj to nie było też takie, że się przeciążysz za bardzo, nie? Więc jakby ona oczywiście będzie mocno pod, pchała do przodu, do działania, będzie wzmagała naszą aktywność, ale też jednocześnie będzie pozwalała nam osiągnąć sukces, więc co, cokolwiek zaplanujemy, to nam to pójdzie. Z tym, że no, yy, też będziemy wdrażać jakieś zmiany, może nie zawsze, nie tak jak zawsze, nie zawsze tak jak, tak, nie, nie zawsze tak jak, jakby tak jak zawsze coś nowego będziemy tutaj inicjować, tak? Więc będzie troszeczkę inaczej, to jest dobry czas, żeby te zmiany wprowadzić. No ale jest tu właśnie powodzenie, nawet jeżeli te zmiany będą wprowadzone. Też tutaj jest taka energia wzrostu, tak, także i regeneracji sił. Jest tutaj też energia, która mówi, że razem z małżonkiem, z rodziną będziecie tu razem działać, bo to jest takie wspólne, wspólne działanie, więc taka dobra energia. Pierwszy dzień świąt pokazuje się w równowadze, więc jakby tutaj jest pokazana Gebo, jest dużo miłości, jest dawanie, branie, ktoś komuś będzie coś ofiarowywał, żeby nie było tutaj problemów z przyjęciem też tego, kto tobie będzie coś ofiarowywał.
Żeby to była taka równowaga, żeby też było takie zaangażowanie, ale też i odpoczynek, żeby na przykład było biesiadowanie, ale też i spacer. Jakby Gebo mówi o, o tym, że będziesz fajnie czas spędzać, możesz tu otrzymać od kogoś naprawdę upominek, dar, może się spełnić jakieś twoje marzenie, może ktoś cię poprosić o rękę, bo oczywiście przy Gebo jak najbardziej tak, okres świąteczny też temu sprzyja. Jest tutaj czas spędzony fajnie z ukochanym, z ukochaną, z rodziną, z przyjaciółmi, jest tu harmonia. Jest tu taka harmonia wszystkich ze wszystkimi. Jest to dobra energia, tylko energia tutaj mówi o tym, żeby zachować tą równowagę, tak, żeby też tu wszystko miało taki balans. Jest tutaj wyrozumiałość, jest tu akceptacja, jest tu takie, jest to energia współżycia, więc bliskości między partnerami, małżonkami. Jest tutaj też właśnie energia, która mówi o, o takim podarunku, o darze, tak, więc tutaj możesz otrzymać od kogoś prezent, może się twoje marzenie też jakieś zrealizować. Energia też mówi, żeby nie zatracać swojej indywidualności, czy to, czy to w miłości, czy to w kontaktach prywatnych, to tutaj, żeby wszystko gdzieś tam miało miejsce, tak? Tu jest ważna, ważna ta, ważna ta równowaga, energie mówią. Jest to też energia, która mówi o tym, że nasze serce będzie się cieszyło, być może z tego miejsca, w którym przebywa, być może z uwagi na ten prezent. Jest to też energia, która mówi o partnerstwie, a więc tutaj możesz poznać taką osobę do, do relacji też, albo będziesz z tą swoją osobą spędzać te święta, tak? Bo jest tu miłość, jest tu udane partnerstwo, jest tu dobry związek, jest tu miły podarunek, jest tu gościna, a więc też będziesz biesiadować, pamiętaj o tej równowadze. Są tu zaręczyny, niektórzy mogą brać ślub, możesz ty być na tym ślubie na przykład, tak? Też jest tutaj przyjaźń pokazana, przepięknie, <laughs> przepięknie, kochani. Także bardzo fajne, bardzo fajne energie. Że tutaj otwórz się też na dawanie, ale też i na branie, nie? Bo niektórzy mają problem z tym, że ofiarowywać potrafimy, a przyjmować już z tym jest trudniej. Więc tutaj niech jest ta równowaga. Też tutaj zwróć uwagę, żeby, żeby gdzieś właśnie była ta równowaga, żeby gdzieś tutaj nie, nie wkradł się jakiś chaos, jakieś kłótnie, jakieś niedomówienia. Tutaj też no, żeby ta równowaga była, żeby zadbać o tą równowagę, trzeba się też dużo uziemiać, tak, dużo y, pracować nad sobą y, tutaj, dużo potrzeba wyciszenia. No jest to energia miłości, zrozumienia, współpracy, więc też się zaangażuj. Jeżeli jesteś gdzieś tam, to też warto pomóc. Energie tutaj podpowiadają. Poniedziałek, Rajdo, a więc możesz gdzieś wyjeżdżać w poniedziałek, możesz skądś wracać w poniedziałek. Jest to energia, yy, yy, że to, co będziesz robić w poniedziałek, to jest to, co powinieneś robić. To jest odpowiedni czas na to, tak? Także odpoczywaj, wyjeżdżaj, bądź na świeżym powietrzu, przemieszczaj się, spaceruj, jeźdź, <laughs> jeźdź, yy, tak, jedź sobie na yy, rowerową wycieczkę. Dla niektórych może być właśnie to zmiana miejsca, wyjazd albo przyjazd. Też może warto kogoś posłuchać, może ktoś tutaj będzie miał jakąś dobrą radę dla Ciebie. Też nie czekaj też na, na jakieś tam bierne, jakby biernie nie czekaj na, na, na jakieś wydarzenia, tylko działaj tutaj, bądź w tym ruchu, bądź zaangażowany, bo wszystko się dzieje we właściwym czasie, weź odpowiedzialność za, za swoje życie, za swoją rodzinę, spędzaj ten czas właśnie tutaj w ruchu. Ten drugi dzień świąt nam pokazuje, żeby, żeby no, tutaj aktywnie spędzać czas, wejść tutaj jakby też jakby dużo więcej ruchu wprowadzić do swojego życia, tak? Może to być też tak, że ktoś będzie tutaj korzystał z internetu dużo, może będzie sprawdzał miejsca, gdzie chciałby pojechać, może będziesz z kimś rozmawiał przez aplikacje jakieś na telefonie, składał życzenia albo poświęcał czas na rozmowę, albo to będzie gdzieś tutaj w formie elektronicznej. Ale to jest też energia, która mówi: podążaj swoją ścieżką, ruszaj się, działaj, odwiedzaj, bo możesz do kogoś w gościnę jechać, tak? Tylko pamiętaj też o tej równowadze, bo Rajdo też, Rajdo też o tym mówi. Jest to energia ruchu, działania, tak? Więc jeżeli będzie to podróż, to będzie udana podróż, tak, która gdzieś tam no, przyniesie, przyniesie jakieś oświecenie, przyniesie, przyniesie przyjemność, tak. Tu też jeszcze gdzieś tam Rajdo przynosi takie wewnętrzne oświecenie, więc możesz tutaj poprzez taki głębszy wgląd w siebie właśnie doznać takiego oświecenia. Jest tu pokazana też uczciwość wobec siebie, nie? Więc jakby wprowadź ten ruch, <laughs> nie siedź, nie zajadaj, nie? Tak, także tutaj jest dobry moment na, na, na jakiś wyjazd, na, na spędzenie właśnie w, w, jakby na wyjeździe gdzieś tak czasu. Ktoś może się poruszać komunikacją miejską, energie mówią tutaj, więc też tak może być. Ktoś może wyjeżdżać w podróż poślubną, jeżeli będzie zawierał związek małżeński. W pierwszy dzień świąt, to w drugi dzień świąt może będzie wyjeżdżał z ukochaną osobą w podróż poślubną. Tak mi się tutaj też gdzieś tam pokazało, więc tak może, tak może być. Tak, tak może być, kochani, że to też <clears throat> no jest tutaj szczęście w miłości, kochani. Dobry czas taki rodzinny i właśnie w gościnie, w imprezach rodzinnych, tu też w zaślubinach, zaręczyny, śluby, ale też właśnie ta otwartość i zaproszenie też innych do działania w tą sobotę, żeby nie samemu wszystko w piątek finansowo też fajnie się pokazało. No fajna energia na te święta, powiem Wam. Patrzymy, na co szczególnie zwrócić uwagę, na komunikację, więc tutaj przy tym stole z innymi e, ważne jest, żeby kierować się intuicją, ale też otworzyć się na komunikację. Na komunikację, ona będzie istotna i ważna, tak? Więc w ten sposób zwróć uwagę, a co dobrego przychodzi? Oświecenie, oświecenie, przebudzenie, e, postrzeganie na wyższym poziomie. E, jest to energia, która no, najukochańsza, kochani, w Futharku. Jak wiecie, Dagaz jest przepiękną, e, przepiękną energią, która mówi o zmianach w życiu, też o transformacji poglądów, więc tu może przyjść coś takiego, że ty zaczniesz nowe, lepsze życie, może coś ci się rozjaśni, może zupełnie inaczej zaczniesz pewne rzeczy postrzegać. Masz szansę też osiągnąć jakiś zastrzyk finansowy, być może już w piątek, bo Dagaz mówi tutaj, może wygrasz w coś? E, tak może być, a może otrzymasz jakieś pieniądze, na które czekasz. No jest to energia e, prawdopodobnie większych pieniędzy, jest tutaj energia transformacji poglądów, ważnych zmian, ale też energia, która mówi, będziesz emanować swoim światłem, nie bój się tego. <laughs> Jakieś tutaj korzystne, fajne rzeczy, fajne sprawy, coś może się dokończyć, właśnie może te przygotowywanie, a potem fajnie spędzony, fajnie wspólnie spędzony czas, bo też tak, też tak może, też tak może być. Jest tutaj pomyślny rozwój wydarzeń, jest tu realizacja tego, co sobie zaplanujesz. Jest tutaj jakaś niespodzianka <laughs> dla kogoś, jakiś prezent w postaci tutaj, Gebo nam się pokazuje. Tak, więc jest tutaj. Jest też energia, mówią, weź odpowiedzialność, tak? Jest to takie wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, za, za siebie, więc może taki właśnie ten inny początek, nowy, lepszy, pójście jakby z tym nowym krokiem, z nową inicjatywą, tak? Jest tu taka charyzma, jest tutaj gotowość do, do zmian, przepięknie tutaj nam się pokazuje. Jest optymizm, jest pogoda ducha, mimo pracy, tak? Są tu przyjemne niespodzianki, są tu nagrody, a więc no, kochani, warto się na to otworzyć, bo to do nas przychodzi, tak? A jaka rada? Algis, a więc tutaj stawiaj zdrowe granice, otwórz się na te poprawne relacje, kontakty, bądź optymistyczny, optymistycznie nastawiony i uważaj, bo być może dużo zajęć, dużo obowiązków, nałożenie się, to lepiej poproś kogoś o pomoc, tak, niż jakbyś gdzieś tam w tą nerwowość, bo może być tendencja słabszego zdrowia psychicznego z uwagi na dużo nałożonych spraw, ale tutaj ochrona z góry będzie, wsparcie innych osób będzie, wystarczy poprosić, więc tutaj rada, idź w kierunku porozumienia, tak, tych pozytywnych relacji, optymistycznego myślenia. Także tak nam tutaj energie podpowiadają na ten czas. Wybierz sobie teraz jeden, dwa, trzy, co podpowiada Twoja dusza. Zobaczymy sobie na ten czas. Ja tutaj wyciągnę trzy karty i słowa mocy też podzielimy na trzy, to może tak zrobimy jeden, dwa i trzy. I kochani, podpowiedź tutaj, podpowiedź, o tak. I też podpowiedź jeden, dwa, trzy i sobie wybierasz jedynkę, dwójkę albo trójkę. Jedynka, dwójka albo trójka. No i kochani, wybieramy. Jedyneczka moja lewa strona, dwójeczka środek i prawa strona trójeczka. I co tutaj energie chcą podpowiedzieć? Co tutaj dusza dla jedynki? Kreuj pozytywnie. A więc kreuj pozytywnie, nastaw się na tworzenie, nastaw się na swój wewnętrzny ogień, na potencjały. Jestem zdrowa, bogata i mądra. Stwórca mnie kocha i mi błogosławi. Wszechświat mnie wspiera. Takie słowa mocy dla grupy numer jeden. Co tutaj dwójeczka, co dusza chce Ci przekazać? Zaufaj swojej intuicji. Jestem szczęśliwa i wdzięczna za błogosławieństwo i za błogosławieństwo obfitości wszelkiego dobra. Dziękuję, kochana grupo numer dwa. I teraz przesłanie dla grubej, no, grupy numer trzy. Odniesiesz sukces.
Wszystko, co tworzę, wnosi do świata dobro, wartość i piękno. Jestem potrzebna tu i teraz, dokładnie taka, jaka jestem. Wszystkiego, co najlepsze. Wesołego Alleluja. Niech się Wam darzy. Żyjcie w obfitości i zdrowiu. Wszystkiego, co najlepsze. MiMeRuna.